W sklepie kupiliśmy niezwykle dużą ilość ziaren.
Strasznie to jest wszystko ciężkie. To jest jeden groch, to jest dziesięć.
A to są tysiące.
Za każde tysiąc policzonych ziaren ja płacę Wiktorii sto złotych.
Strzelaj, ile tego tutaj będzie?
Kilkanaście tysięcy.
Ludzie normalnie używają go do jedzenia, ty będziesz używać go do policzenia. Na zadanie masz dwie godziny, trzy, cztery, start! No jestem ciekaw, jak Wiktoria ci to pójdzie. trzy, dwa, jeden i masz pierwszą setkę, Wiktoria.
Jej!
Wiktoria dostaje pieniądze za każdą okrągłą liczbę.
Za każdy policzony tysiąc
Dostaje sto złotych, ale gdy policzy do dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu i nie policzy ostatniego, pieniędzy nie dostaje.
Więc tym bardziej jestem ciekaw, słuchajcie, ile tutaj Wiktorii uda się tego policzyć. Masz już sto czterdzieści.
Ale już się zmęczyłam.
No dobrze, kochanie, na razie walczysz trzy minuty.
A ja sam nie wiem, ile Wiktoria może wygrać w tym challenge'u, patrząc na to, że nie mam pojęcia.
Ile tego wszystkiego tutaj jest? To jest duża ilość pieniędzy tutaj. dziesięć kilo grochu. Byliśmy chyba pierwszymi klientami, którzy tyle kupili, Wika. dwieście, Wika, brawo.
Nie wygląda jak dwieście. To to jest dwieście tysięcy.
No, być <laughs> może tyle być. Pozostała ci godzina czterdzieści siedem minut i czterdzieści osiem sekund, Wiktoria.
Nice. Jak to jest pięćset, to jest pięćset, to jest tysiąc, to jest tysiąc pięćset, dwa tysiące.
No to lepiej licz, bo pamiętaj, im więcej zdążysz, tym więcej zarobisz, Wiktoria, więc się śpiesz.
A jeżeli akurat jeszcze ty nie zasubskrybowałeś kanału, to zrób to właśnie teraz, bo właściwie to kiedyś innym razem weźmie na taki challenge kogoś z was.
Więc zasubskrybujcie właśnie teraz, żeby nie ominąć takiej szansy, bo byłoby szkoda. Zajmie wam to tylko dwie sekundy, a warto. Tak wygląda Wiktoria po pierwszych dwudziestu trzech minutach.
Aaaa, prawie jak lalka wyglądam.
Właściwie to tak. Jeszcze dwadzieścia.
Dobra.
I jest tysiąc! Wiktoria, pierwsza setka dla ciebie. Pamiętaj, że jakby się zatrzymała na dziewięćset dziewięćdziesiąt na przykład, no to tej setki nie dostaniesz.
Dziękuję.
Zawsze musi przebić tysiąc.
Nie zatrzymam się na takiej, nie martw się.
<laughs>
Jak myślisz, ile jesteś w stanie dzisiaj policzyć?
Dużo, żebyś zbankrutował.
No to powodzenia w takim razie, nie przeszkadzam, Wika.
No dwie godziny to z jednej strony jest mało, z jednej strony to jest dużo. W tym czasie można sprzątnąć całe mieszkanie, zrobić obiad, wyjść na spacer albo zrobić cokolwiek innego.
Generalnie mieć fajny czas.
Z drugiej strony można liczyć dziesięć kilo grochu i przy okazji zarobić. No ale żeby to wszystko policzyć, to trzeba się nieźle sprężyć, a czas, słuchajcie, leci.
Groch idealnie nadaje się do takiego challenge'u, bo jest mały, jest go strasznie dużo.
I przy okazji można go zjeść.
Trzeba go najpierw ugotować.
No to nie można zjeść. Prawie pierwsze pół godziny za nami.
Ja jestem tak skupiona.
Za pięćdziesiąt sekund podam ci super informację, Wiktoria. Tego akurat jeszcze nie wiesz?
Czemu akurat za pięćdziesiąt sekund?
No bo idealnie na półtorej godziny. Ale to ci się spodoba. Uwierz, że ci się to spodoba.
Jak ty tak mówisz, to ja nie wiem, czy mi się spodoba.
<laughs> piętnaście sekund.
Będziesz zadowolona, Wika.
Wika, za sam udział dostaniesz pięćset złotych za to, że po prostu tutaj jesteś i to robisz.
To ja dziękuję, już kończę.
Ale musisz to wyzwanie ukończyć. No także lepiej się pośpiesz, bo czas leci. Zostało jeszcze niecałe półtorej godziny, także Wiktoria lepiej licz. Masz już tysiąc trzysta za sobą.
Ale ja się tak skupiam na tym i jak ja to liczę, to to jest takie jakby liczenie baranków i mi się tak spać chce.
<laughs> Masz już sześćset złotych w takim razie.
Ja muszę walczyć z grochem i ze sobą.
Jeżeli ukończysz.
Jak ukończę? W sensie jak policzę?
Jeżeli przez te dwie godziny się nie poddasz.
Przyznam, że jest to trochę stresujące, naprawdę.
Bo okazało się, że Wiktorii to idzie szybciej niż myślałem, już ma prawie dwa tysiące, Wika. Ja się boję, ile ty tego uzbierasz, bo naprawdę nie mam totalnie pojęcia, ile tego wszystkiego jest.
Nie stresuj się.
Co zrobisz z wygraną, którą dostaniesz?
Za dwa tygodnie lecę do Londynu, chyba już wiadomo.
Tak, na tą wycieczkę, która kiedyś też była na filmie.
Tak, więc chyba wiadomo, co zrobię.
Nie bolą cię już palce od tego liczenia?
Nie, ale bolą mnie tutaj od patrzenia w dół. To tak jak w telefony patrzymy.
Pozostało ci, Wiktoria, jeszcze godzina i osiemnaście minut. Ile w tym czasie jeszcze jesteś w stanie policzyć? No zastanawiam się.
Bo co gorsza dla mnie, tempo wzrosło. Liczenia, prędkość, więc...
Jestem zmęczona, skupiona, zdeterminowana i bolą mnie plecy.
Ciekaw jestem teraz, jak wy myślicie, ile Wiktoria jest w stanie policzyć dzisiaj tego wszystkiego. Jeszcze została jej godzina szesnaście, więc dajcie szybko znać teraz w komentarzu, jak myślicie.
Dużo!
Strzelajcie, ile Wiktoria policzy tego dzisiaj.
Nawet dużo. Tak się skupiłam, że nawet nie zauważyłam, że dochodzę do dwóch tysięcy.
Druga setka dla ciebie, Wika. Tutaj łącznie jest dwa tysiące ziarenek, zgadza się?
dwa tysiące trzydzieści.
dwa tysiące trzydzieści, no to tutaj, Jezu, to jest, nie wiem, masakra.
Totalnie tego nie widać, że to jest tysiąc. Obstawiałabym może dwieście.
Ale widać, że już jest znudzona.
Słuchajcie.
<laughs> Wyobraźcie sobie liczyć ziarna grochu.
Ej!
Godzina, trzy minuty, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa. Oho, czy to jest ten moment, Wika, w którym się chcesz poddać i stwierdzić, że to jest koniec?
Nie.
Nie, dlaczego? Możesz...
To jest ten moment, w którym przeciągam się.
Z jednej strony chcę, żebyś przegrała, z drugiej strony ci kibicuję.
Nie wiem. Ty doskonale chcesz, żebym przegrała.
<laughs> Nie tylko.
Nie no, wyglądasz na taką, co by ci się już nie chciało.
No bo mi się nie chce.
No to odpadnij, no.
Nie!
Pierwsza godzina już prawie minęła, Wiktoria powiedziała właśnie, że chce dzisiaj spać.
Strasznie.
<laughs> No ja liczę ziarenka Wika grochu.
Myślę, że chyba każdemu chciałoby się spać w takim momencie, bo trzeba to przyznać, że zajęcie jest strasznie żmudne, ale jest pewien cel w tym wszystkim.
To wszystko dla was.
I mamy! Pierwsza godzina, Wiktoria, zostało ci tylko pięćdziesiąt dziewięć minut, a masz już prawie trzy tysiące policzone, czyli trzysta złotych.
No śpieszę się, ale mi kark odpada już.
Pieniądze ci lecą, Wiktoria, na podłogę.
Folię zaraz zje.
Myślę, że jej to się nie śpieszy. Chyba ani trochę jej się nie śpieszy, co nie, laleczko?
Wika właśnie zbliża się do kolejnej dużej sumy.
To oznacza, że dużo czasu minęło, a to oznacza, że zostało tylko czterdzieści osiem minut. I bęk! trzy tysiące sześćset już policzone.
Na równym sumku.
Tutaj jest sześćset, tak?
Tak.
Tu jest trzy tysiące. No brawo, Wika.
Oczywiście, żeby też nie było, Wiktoria sobie nie doklikuje więcej.
Ja wiem, że ty tak nie robisz, ale żeby niektórzy nie myśleli. Ja tylko wiem, że to...
Siedzę i tu żmudnie liczę.
Generalnie bawi mnie to, że tu jest dziesięć kilo grochu.
Bo dla porównania dziesięć kilo to jest aż siedemdziesiąt paczek dużych frytek w maku, wyobraźcie sobie.
To wtedy jest dziesięć kilo, a tutaj mamy to w postaci grochu. Ale tobie się już nie chce. czterdzieści cztery minuty. Jeszcze wytrzymasz, nie poddawaj się. Pamiętaj, że jeżeli się teraz poddano, to tracisz fajną nagrodę.
Ja się tak biję ze sobą w głowie, że to jest niemożliwe. To tak jak musicie się uczyć matmy w nocy, ale już tak zasypiacie i tak tylko o.
<laughs> Teraz to jest czwarta stówka dla ciebie. A nie, jeszcze nie.
Czekaj jeszcze, specjalnie zaczekałam.
A, już jest. No dobrze, no to proszę. Dokładamy do kubki czterysta złotych.
Uświadomiłam sobie, że właśnie przeliczyłam cztery tysiące grochu.
<laughs> Już nigdy więcej chyba nie zjesz grochu.
I patrz! Naprawdę to jest więcej niż dwadzieścia tysięcy.
Wiesz co? Ja już to teraz policzę. Ile tu jest grochu?
Okej.
Tutaj mamy sto sztuk grochu. sto sztuk grochu waży około dziesięć gramów. Czyli na stole mamy około sto tysięcy sztuk. Czyli dla porównania, Wiktoria, w całym challenge'u mogłabyś wygrać dziesięć tysięcy. Jak dobrze, że mamy dwie godziny tylko czasu.
Oddaj moje sto sztuk.
<gasps> Nie tam! Lepiej się pośpiesz, masz pół godziny tylko. I zostało ostatnie pół godziny.
Cieszę się, naprawdę się cieszę.
Tak? Cieszysz się?
Tak, to jest niesamowite uczucie.
Co by kto nie mówił, robi to wszystko wrażenie, no przyznam. No wygląda to całkiem dobrze, Wikcia, naprawdę. Jesteś super, piąteczka.
Dzięki.
pięć tysięcy Wiktoria policzone, no i przyznam, robi to wrażenie, naprawdę to robi wrażenie. Co ty na to?
Czy masz tyle, że całe dwie godziny za mną?
Tak. Jest, jeszcze dwadzieścia minut. Myślę, że jeszcze tutaj kilkaset złotych możesz zarobić.
Naprawdę jestem zmęczona, powiem wam.
Wiktoria stwierdziła, że idzie do łazienki, na czas leci, ale wiecie co? Ale bądźmy wobec niej fair, damy pauzę. No dobrze, zatrzymaliśmy. <laughs>
Ważne tylko, żeby nie zapomnieć wystartować, gdy już wróci i zacznie liczyć.
Zatrzymałeś?
Mhm.
O, uroczo.
Wracamy dalej. dziewiętnaście zero jeden, dziewiętnaście. trzy, dwa, jeden, zero. Wika, sześć tysięcy policzyłaś.
O.
sześć tysięcy i dziewięć minut i dwadzieścia siedem sekund, Wika, no dawaj, jeszcze setka, jeszcze setkę policzysz przecież. Będziesz zadowolona, za dziesięć minut powiesz, a było warto. Nie wiem, że...
Nie dam rady tysiąca w dziewięć minut.
Wiem, że ci się nie chce. osiem minut, ale czas ci teraz leci, Wiktoria, czas, najwięk...
Ale tak mnie boli już kark.
największa presja czasu teraz jest. Ej, coś, co tu się stało? Lelka, wszystko w porządku? Ja ci może nie będę dzisiaj przeszkadzał.
Tak bardzo zmęczona.
osiem minut dwadzieścia pięć sekund. Dawaj, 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 Wikcia. sześć tysięcy pięćdziesiąt siedem. Ileż można tego naliczyć? sześć tysięcy sześćdziesiąt.
Cieszę się, że to już będzie koniec, no bo w sumie trwa to już troszeczkę, a z drugiej strony ciekaw jestem, ile by zajęło, żeby policzyć wszystko, co tam było.
Całą tę kupę, no i tak już ładnie policzyła oczywiście, ale jestem ciekaw, ile by zajęło i to wszystko. Ile jeszcze wyliczysz? Jest sześć tysięcy trzysta.
Nie, teraz liczę to dziesięć. To było jeszcze...
W każdym razie trzy minuty trzydzieści sekund. Czy jeszcze dasz radę tę jedną setkę Wika dobić? Jak myślisz?
Nie wiem.
Masz jeszcze trzy minutki, no to jest jeszcze dużo czasu. Musiałabyś policzyć jeszcze siedemset, sześćset do zrobienia. Bardzo szybko mi te dwie godziny zleciały, muszę ci powiedzieć. No dobrze, teraz mi nie będzie odpowiadać, nie dziwię się. sześć tysięcy czterysta prawie. Gdy inni są w presji, drudzy... drudzy nie.
Musi dojść do siedmiu tysięcy.
Jeżeli tej magicznej liczby nie przebije, no to niestety nie dostaje. Zawsze trzeba ten okrągły tysiąc przebić.
Minuta. Taka skupiona, taka zafascynowana.
Ostatnie trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści sekund.
Poddajesz się, Wika?
trzy, dwa, jeden, koniec.
Przeliczyłaś sześć tysięcy sześćset, ale niestety nie ma siedmiu tysięcy, w związku z czym sześćset złotych stąd, pięćset złotych za udział. Wiktoria, łącznie masz tysiąc sto złotych. Co z tym zrobisz? Na, na Londyn, tak?
No.
I tu masz pięćset złotych bonusowe.
Bardzo dobrze, dziękuję bardzo.
Piąteczka.
Dzięki. A teraz idę spać.
A wy tymczasem, słuchajcie, klikajcie szybko tutaj, bo zaraz się skończy odcinek, więc widzimy się po prostu w poprzednim, w którym to ja miałem wyzwanie i nie mogłem się odzywać. Zamiast coś mówić, musiałem narysować, więc szybko tam się widzimy. Do zobaczenia, brawo Wika, trzymajcie się i widzimy się tam.